Łukasz Olszewski dla kanału Koloseum, a z nami Michał Boxdel Baron już po gali, siemka.
Siema, siema, jestem trochę zmęczony już, kurwa, więc mogę być nie swój, nie?
<laughs> Nie dziwię się. No to nie mogę zacząć inaczej niż od walki wieczoru. Jak ci się podobało starcie Bandury z Tomkiem Adamkiem?
Nie no, bardzo fajne. Przede wszystkim było dzisiaj dużo niespodzianek, dużo absurdów różnego rodzaju.
Tak, no pod tym kątem gala przedziwna.
No tak, i finał fajny, nie? Zazwyczaj też ta wisienka na torcie, ona buduje to finalne wrażenie, nie?
Mhm.
Więc fajnie, że chłopaki dali super wymianę, fajną walkę, no i że większość ludzi zapamięta właśnie tą galę przez pryzmat tego main eventu. To mi się podoba.
Tomasz Adamek, no wiadomo, że wielki mistrz. Tutaj oczywiście nie wypominamy wieku, ale no ma 47 lat. Nie zaskoczył cię trochę tą szybkością, jaką pokazał?
Nie no, jakby wydaje mi się, że takie legendy jak właśnie Adamek czy Diablo, który już niedługo zawalczy w Federacji Fame, to są ludzie, którzy mimo wieku i tak dadzą ogień, nie? I nawet takim osobom jak Bandura, który jest młody,
Mhm.
no stawią potężny opór, nie? Nie ma tutaj co ukrywać. Umiejętności, doświadczenie, no zawsze wezmą górę nad takim freakiem, nie? Ale często, znaczy często, może się zdarzyć taka niespodzianka, że po prostu kiedyś taki freak kontra pro, no chociażby Ferrari, nie? Z Łaszczykiem.
No tak.
Tam była na przykład mocna dominacja ze strony Ferrariego, nie? Więc no super walka. O.
Nie wiem, czy to wyłapałeś, mam nadzieję, że tak, ale mnie na przykład Bandura rozczulił, pokazując na 30 sekund przed końcem do Górala, żeby opuścił gardę. No tutaj jednak troszeczkę kupił publikę, jeszcze bardziej.
Tak. No tak, nie no takie super zagranie, ludzie będą wspominać, no i też podbije też mu to taki jego wartość freaka, zawodnika, o może tak, nie?
Wartość frika, ładnie powiedziane.
Że jest, no że daje ogień też kurwa w tej klatce i to jest super.
Jak już wspomniałeś o Diablo, to też nie mogę o to nie zapytać, bo w sumie to jest drugie podejście Krzysztofa Włodarczyka do waszej federacji. Jak długo trwały te negocjacje, żeby faktycznie przekonać w końcu Diablo do tego, że warto wejść do tego świata?
Będąc szczerym, no to Rafał prowadził negocjacje. Dzisiaj byłem akurat na spotkaniu z Diablo razem z Rafałem. Diablo super gość. Jakby kurwa w ogóle nie rozumiem tych ruchów wcześniejszych.
Okej.
No ale jakby kurwa, no zrobimy tą walkę, nie?
To był pierwszy...
Nie chcę jakby ja nie chcę komentować też tych ruchów, które były wcześniej, bo ja wiem, że ludzie sobie zaraz zarzucą komentarz, ej, napluł wam w mordę i wy go bierzecie. Kurwa, no nie wszystko jest takie, jak piszą artykuły też, nie? Mimo wszystko.
Jasne. Bo...
Oczywiście my też daliśmy statement wtedy, ta wymiana w walce Tańcula Diablo i Diablo na Ferrariego, ale to nie jest do końca tak, jak wszyscy myślą, o może tak.
Mhm. Tak. No właśnie, jak już też wywołałeś Arka, no też muszę o niego zapytać. Był pomysł, żeby wrócić do tego pomysłu z Fame 19, czy jakby od razu celowaliście?
Diablo chce ogólnie.
A, czyli jednak chce.
Tak, ale na razie Ferrari.
Okej. No to przechodząc do kolejnego punktu gali, który był jednym z największych zaskoczeń i tak dalej, no to na pewno to, co wydarzyło się z Kaczorem BRS. Na początku zapytam, czy jest pomysł na to, żeby tą walkę z hejterem na gołe pięści przełożyć na inną galę, czy już raczej będziecie od tego odchodzić?
Jest pomysł. Ja ogólnie mega jestem nieusatysfakcjonowany z tego wieczoru, z tego względu właśnie, bo chcieliśmy, żeby pierwsza walka na gołe pięści odbyła się u nas w Fame i nie udało się do tego, nie udało się nam zrealizować tego.
Mhm. Jasne.
To mnie trochę denerwuje, no ale no co ja mogę zrobić, nie? No to jakby kaczor, <laughs> kurwa. Kaczor ogarnij się. Możemy wrócić do tego oczywiście, jakby dalej jest pole tutaj do rozmów, no ale trochę zawiódł.
Jasne. A jak dowiedzieliście się ty, Wojtek i pewnie i Rafał i Krzysztof o tym, co się wydarzyło, no to jaka była pierwsza reakcja? Bardziej taka, że nie, to się nie dzieje, czy zszokowani byliście? Jak to wyglądało od kulis?
Bardziej coś na zasadzie kurwa.
W ten sposób.
No, ale no musieliśmy szyć na bieżąco. Wtedy jak się w ogóle dowiedzieliśmy, to byliśmy przy pierwszym rzędzie, gdzie siedział Ferrari.
Mhm.
Ferrari jakby usłyszał w ogóle kątem ucha, że trwa taka rozmowa, że kurwa coś, że kaczor się wypił i tak dalej.
Okej.
No i powiedział, ty, ja wejdę za darmo. Ja mówię, ty, zwęszyłem okazję. Mówię, kurwa, piszemy do Rafała, coś tam, jakieś zawirowania, ale udało się dopiąć to, nie?
Mhm.
Menadżer też hejtera bardzo fajnie tutaj zgodził się na to. Ferrari wszedł, zrobił robotę. Potem wyzwał jeszcze Diablo do walki, więc fajnie to wyszło po prostu. Też taki jakby scenariusz, jakby to było ułożone w gwiazdach, więc spoko, nie?
Gala nieprzewidywalna, więc na koniec jeszcze zapytam, jakbyś miał ocenić w skali od 1 do 10, to oceniasz Fame 21 na?
Na mocne 8.
Super, dzięki, nie przeszkadzam już.
Dzięki. Trzymajcie się.